Moje walki wyglądają tak, że wychodzę do klatki, chcę się bić na pięści i nokautuję swoich rywali.
Czarek, zróbmy to!
Na pewno damy dobre widowisko i na pewno kibice będą z tego zadowoleni.
Dla mnie jest to mega wyróżnienie, że mogę się tutaj bić na gali, na gali F E N z Marcinem.
Wiem, że moje walki są jazdą bez trzymanki i nie wiadomo, co się tak naprawdę stanie w moich walkach.
Seria ciosów Formeli to koniec, błyskawicznie Karate Kid rozwiązuje ten pojedynek.
Dystans do tych swoich sierpowych, ale chyba nie będzie już ku temu okazji. Oleksiejczuk w drodze po kolejne zwycięstwo.
Kamil Kraska jest blisko. Koniec! Kamil Kraska! I to jest koniec!
Marcin Naruszczka mocno naruszył dumę i ambicje swojego rywala.
Koniec!
Formela! Formela! Koniec walki! To było! Żadnego dobijania!